W dniach od 6 do 7 czerwca 2019 roku odbyło się 18. Forum Użytkowników pakietu Ratusz. Podczas konferencji informatycy z urzędów gmin i powiatów wysłuchali szeregu prelekcji, a także dyskutowali na temat kierunków rozwoju oprogramowania Ratusz. Impreza odbyła się w szczególnym momencie, bowiem Rekord SI obchodzi w tym roku 30-lecie swojego istnienia.
Wczoraj również o tym mówiłem, że jeżeli chcemy tworzyć coś innowacyjnego, no to musi być taka dobra atmosfera stworzona wokół takiej twórczości. I mam nadzieję, że przez te 30 lat nam się to udaje. To, na co zwróciłbym uwagę, że to to, że właściwe relacje z klientami to jest klucz do sukcesów. Słuchanie klientów, a jednocześnie umiejętność przetworzenia pozyskanych informacji w nowe pomysły. To jest to, co do tej pory nam się udawało. Mam nadzieję, że tej umiejętności nie zatracimy.
O udoskonaleniach w programach pakietu Kadry Płace, a zwłaszcza w portalu pracowniczym opowiadał Jacek Łyszczek.
Przede wszystkim jest to narzędzie do komunikowania się pracownika, można powiedzieć, z przedsiębiorstwem, z urzędem, z firmą. To jest coś, co pozwala na bezpośredni dostęp do informacji, możliwość rejestrowania nawet wejść i wyjść w systemie RCP, sprawdzenie swojego bilansu, podgląd pasków do wypłaty.
Sporo miejsca poświęcono integracji rozwiązań Rekordu z platformą elektronicznego fakturowania.
Przygotowaliśmy integrację z tą platformą. Mamy rozwiązanie, które pozwala na to, że użytkownicy systemu e-dokument, w którym następuje obróbka, obsługa wszystkich dokumentów, które są obsługiwane w urzędzie, to rozwiązanie integracyjne pozwala na import, zaciąganie tych faktur elektronicznych z zewnątrz, z platformy do systemu e-dokument i później automatyczne procedowanie w systemach dziedzinowych wewnętrznych, idąc przez e-dokument, aż po systemy finansowo-księgowe.
Warto też wspomnieć o Krajowym Węźle Tożsamości, rozwiązaniu, które ułatwia komunikację cyfrową na poziomie europejskim.
Krajowy Węzeł Tożsamości to jest takie rozwiązanie, które powinno umożliwić użytkownikom z różnych części Europy na jednolite logowanie się do serwisów w różnych częściach tej Europy. Więc jest to takie rozwiązanie transgraniczne, które oparte jest później na węzłach w poszczególnych krajach, żeby zapewnić komunikację między tymi systemami i weryfikację tożsamości.
Ze szczególnym zainteresowaniem uczestnicy wysłuchali prezentacji Pawła Miklera na temat trendów w rozwoju idei Smart City, do której nawiązuje coraz więcej aplikacji Rekordu.
Mamy absolutnie eksponencjalną migrację ludności w kierunku miast.
I to niesie za sobą olbrzymią ilość informacji, którą musimy przetwarzać, która pochodzi od tych aglomeracji i tych mieszkańców. Mało tego, ludzie generują olbrzymią ilość danych w trybie dziennym, to jest 30 giga na sekundę dzisiaj. Prognozuje się, że w 2025 roku będziemy mieli 5 miliardów ludzi mieszkających w aglomeracjach miejskich. To wszystko skutkuje tym, że technologia, rozwiązania oraz bezpieczeństwo danych jest kluczowe.
Fundacja Centrum Nowych Technologii wraz z firmą Rekord SI po raz 9 zorganizowała konkurs Zastosowanie innowacyjnych rozwiązań informatycznych w samorządzie, którego celem jest promocja najciekawszych pomysłów i rozwiązań informatycznych wdrażanych przez pracowników administracji samorządowej. Tegorocznym zwycięzcą konkursu został Paweł Bielicki z Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej, który otrzymał nagrodę za program Zestawienia.
Czy pomysł dotyczył zestawień, które normalnie wykonywałem ja na polecenie, znaczy na prośbę pracowników? Były to zestawienia niestandardowe, których nie ma w pakiecie Ratusz. Zestawienia te czasem się powtarzają kilka razy w roku, czasem raz w roku. W związku z tym, że zawsze to spadało na mnie, prośba o wykonanie takich zestawień, doszedłem do wniosku, że możliwe jest stworzenie programu, który będzie to realizował.
Ponadto w dowód uznania i podziękowania za skuteczne i profesjonalne kierowanie projektem nagrodę otrzymał Janusz Trzciński z Urzędu Miasta i Gminy Myślenice. Z kolei nagrodę w dowód uznania profesjonalizmu zawodowego oraz z podziękowaniem za wieloletnią bardzo dobrą współpracę otrzymał Mirosław Ziaja z Urzędu Miasta Oświęcim. Jak zawsze podczas forum nie zabrakło też meczu piłki nożnej rozegranego pomiędzy pracownikami Rekordu oraz ekipą informatyków z urzędów. Wynik meczu to 8-5 dla reprezentantów Rekordu. Na koniec pierwszego dnia uczestnicy forum bawili się na występie Ewy Błachnio i muzykantów. A my zapraszamy na kolejne forum już w przyszłym roku.